Hey guys, today I will show you how to recreate a baconator from Wendy's at home. Nie no, oczywiście żartuję. Przepis będzie amerykański, ale będę mówił po polsku. Tak więc dziś odtworzymy sobie baconatora z amerykańskiego fast foodu Wendy's. Do przygotowania baconatora będziemy potrzebować 200 g mielonej wołowiny, 6 plastrów bekonu oraz najlepszej bułki do burgerów, czyli brioszki. Przepis na domowe znajdziecie w prawym górnym rogu jakoś teraz. Potrzebny nam będzie jeszcze ser cheddar, ale z jakiegoś powodu go tu nie ma. Najlepszą metodą na zrobienie dużej ilości chrupiącego bekonu jest upieczenie go. Dzięki temu równomiernie się przypiecze i jednocześnie zrobicie go dużo więcej niż na patelni. Układamy nasze plastry na kratce położonej na blaszce do pieczenia i podłożonej folią aluminiową, a następnie wkładamy do rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza piekarnika na około 15-20 minut, aż będzie zarumieniony i chrupiący. Czas uformować burgery. W baconatorze znajdziecie dwa kotlety po około 100 gramów każdy. Wendy's formuje kwadratowe burgery, nie pytajcie dlaczego, bo nie wiem. Robię tak samo, bo chcę być dokładny, a nie rozsądny. Patelnię rozgrzewamy na dużym ogniu. Moją coś opętało, więc krótka przerwa techniczna na jej zmianę. Burgery doprawiamy solą i pieprzem. Zrobię to teraz w tle, bo wcześniej zapomniałem. Gdy patelnia będzie dymić, układamy burgery i doprawiamy je solą oraz pieprzem z drugiej strony. Pamiętacie, co mówiłem o patelniach do smażenia? Ja też pamiętam, no ale sami widzieliście, co się przed chwilą działo. Uwaga, ogłoszenie. Na dole jest taki fajny czerwony przycisk, założę się, że nie macie psychy, żeby go kliknąć. Po około 3 minutach przewracamy je na drugą stronę i układamy ser cheddar. Najlepiej w plastrach. Ja dodałem starty, ale to nie problem. Wlewamy odrobinę wody i przykrywamy, by ser się szybciej rozpuścił. Na drugiej stronie smażymy kolejne 3 minuty. W międzyczasie kroimy bułkę na pół i tostujemy środki na maśle na złoty kolor. Patelnia się uspokoiła, więc dostała drugą szansę.
Kiedy wszystko mamy gotowe, czas to złożyć. Wendy's nie miesza też sosu przed nałożeniem go na bułki, czego również nie rozumiem, ale nie od tego tu jestem. Smarujemy więc obie połówki łyżeczką majonezu i ketchupu. Następnie układamy pierwszego burgera, 3 plastry bekonu, kolejnego burgera i kolejne 3 plastry bekonu prostopadle do tych poprzednich. Ta, to jest Ameryka i tu nie ma warzyw. Od siebie dodałbym jeszcze kilka pikli, ale to kwestia preferencji. No i przykrywamy drugą częścią bułki. Mam wrażenie, że położyłem górną bułkę pod złym kątem, ale trudno. Kroimy i uważamy, żeby cała konstrukcja się nie rozpadła. No i patrzcie, jak to wygląda w środku. A jak smakuje? No a jak może smakować podwójny burger z podwójnym bekonem i serem? A czy smakuje jak prawdziwy baconator? W sumie nie wiem, bo nie pamiętam, ale chyba całkiem podobnie. To tyle na dziś. Zróbcie go sami, jeśli chociaż w pewnym stopniu chcecie się przenieść do USA.